No hello, tutaj Purpose, są ze mną.
Yo, siemanko wszystkim, Dzingis z tej strony.
Jest razem z nimi lajter, siemanko.
Za mało poważnie, Dzingis. Obiecywałeś, że będziesz poważniejszy.
Czekaj, jeszcze raz, to jeszcze raz zacznij naj.
Dobra. No hello, tutaj Purpose. Są ze mną.
Yo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dzingis.
Jakoś to do ciebie nie pasuje.
Jest razem z nimi lajter, siemanko.
Jakoś to do ciebie nie pasuje, wiesz? E, posłuchaliśmy się waszych rad i zrobiliśmy sobie lepszą siekierkę.
No dobra.
Zobaczcie, mam na niej pełno zębów. Czekajcie, ja muszę to zmienić w tych opcjach, bo mi...
Po prostu chciał kamień pogryźć, ale mu nie wyszło.
<laughs> Och, och, och. E, czekaj, gdzie to jest? Color gradient to nie, e, bo mnie to strasznie zaczęło denerwować jednak, ten deep, de, e, depth of field. O, jest, o właśnie, tutaj to.
Co to jest?
No, że jak jesteś blisko czegoś, to masz na to ostrość, a z tyłu wszystko jest rozmazane i tak dalej, i tak dalej, wiesz, takie tam bawienie się przesłoną jak w aparacie, nie?
A.
E, tak.
Aha.
Mam dorzucone zęby, mam dorzucone piórka. Dopiero później się zorientowałem, że jedno się drugie wyklucza, ale... Ale generalnie tak, blok jest na maksa, damage jest wysoki, speed jest bardzo niski, ale to nie ma najmniejszego znaczenia w, w tym momencie, bo...
Bo jak zawalimy, nie, wcale nie musi przeżyć.
Dokładnie.
No mam trzy piórka, pięć zębów i to mi dało jednego speeda. Jedną krateczkę speeda i sześć krateczek damage'a, a bloku dziewięć.
No ja tak mam... To ja mam prawie siedem, mam sześć i pół krateczki damage'a, pół, pół krateczki speeda i dziewięć, trochę ponad dziewięć yy, bloku.
To my do ciebie już tak samo idziemy, Purpose, nie?
No nie, no bo ja chciałbym wejść do tej jaskini, bo tam dla mnie od nowa rzeczy będą przecież, nie?
A, dobra, to ja...
To wie...
Aha, a dlaczego jesteśmy w różnych miejscach? Ponieważ przy wychodzeniu oni zapisali, a ja nie. <laughs>
A, no właśnie.
No to my najwyżej wyjdziemy poza jaskinię i będziemy ten, my tam wszystko pozbieraliśmy, to będziemy, nie wiem, kopać drewno.
Ale tam w głębi nie byliśmy jeszcze jaskini.
Tam jest jeszcze głębiej, mówię ci, że tam można wejść.
Na sto procent.
Bierz pochodnie w łapę i idziemy.
Z...
Będzie widniej.
Z...
Nie trzeba robić pochodni, możecie sobie owinąć szmatą siekierę i wtedy ona robi za pochodnie, a...
Wiem. Tak mam.
Aha, dobra, to zrobimy tak, bo ja...
A macie broń w ręku, nie?
Ale tę kraftowaną, czy nie?
Każdą.
Aha, to dobra, to czekaj, to znaczy się tak, tą kombinen.
Każdą. I ze szmatą.
Szmaten kombinen.
Wiecie co? Ale, ale moglibyście faktycznie wyjść z jednego, z, z jednego podstawowego względu.
No mówię.
Jestem nad wami, ale nie wiem jak wejść.
A no. No to ja wyjdę.
Mm, dobra, zakombinowałem ostro.
Uważaj tam, Dzingis, bo ja idę pomóc Purposowi.
Ja już sobie podpalam tą.
Już wychodzę.
O.
Dobra, to ja już widzę, w którym kierunku idziesz, to już sobie znajdę wyjście.
Yy, jestem już przed tym. I jesteś tutaj, cześć.
Ty, ale ona nie daje tyle światła, ta podpalona.
No nie, właśnie o to chodzi, że...
Yy... No.
Ale to chyba zwiększa damage.
Ścięło mi się.
Chyba.
To chyba zwiększa damage, bo też pisali, że jak się coś podpali i tym się bije, to się na jednego hita zabija.
Możliwe, ale na pewno gorzej się widzisz niż jakbyś miał pochodnie. W sensie ty widzisz gorzej. Światło jest o wiele lepsze dla kogoś, ale ty widzisz gorzej.
No dobra, czekaj, weźmiemy. To weźmiemy tak.
Znaczy to jak będziemy we trójkę szli, to będzie tip-top. Oj, Dzingis wyłączył.
Co wyłączyłem? A, masz, aha, bo ty wziąłeś, tak?
No świetnie.
Aha, dobra, bo ja chciałem pochodnie wziąć w łapę.
Nie. Chodziło o to, że zrobiłeś pochodnie i ją schowałeś i wtedy ona ci się zgasiła.
Nie, no i no, zgasiła mi się. Dobra, to ja biegnę już za Purposem samym tym, samą siekierką.
A czemu ty nie podpalasz już lajter?
Eee, co?
Hmm.
Czemu ty nie podpalisz sobie? Czemu sobie nie zrobisz pochodni?
No dobrze, jak chcesz tam.
No bo generalnie twoje światło dla mnie jest lepsze niż jest moje, nie wiem czy wiesz.
No dokładnie, to poczekajcie, jeszcze ja zrobię to samo.
No właśnie wiem, o co chodzi. Dobra, dobra, spoko, już tyle starczy. Nasza dwójka starczy.
Boże, no chciałem też mieć świecące coś w ręku, to mi nigdy nie dadzą, no.
No co?
Lina.
Oczywiście, że możesz mieć... O, zrespiły się znowu itemy.
No,
No właśnie, no to przecież po to mówię.
Ale dla nas w sensie.
no dla nas też się zrespiło, coś tam wziąłem.
Ty co, bo tutaj, tutaj są w ogóle ci, nie?
Dwóch było, ale już nie żyje, chyba że znowu.
Ale już ich nie ma.
O, jest linka, wziąłem.
Ale tutaj się sp- spis tych ludków, co to wiesz, co ich mieliśmy szukać. Nie wiem, czy kojarzycie.
No tak.
E, tak, ja już sobie spisałem ich wszystkich. To chyba dwóch było.
Aha, ale wiecie co, tylko że ona się dużo krócej pali mimo wszystko ta.
No właśnie, więc nie za bardzo widzę sens. No, koniec.
Dobra, ja tu zbieram.
To już nie ma tam dalej nic? O tam, gdzie ja idę?
Eee, wow, ciemno.
Chodźmy i zobaczmy.
Oj, zmachał się?
Tu jest jakieś po prostu drewno i można je chyba przeskoczyć, ale wątpię, że tu byśmy to chcieli robić.
Znaczy, bo ja z tego co pamiętam, to te, to te, te, te były strasznie, strasznie głębokie.
Ło, tam jest jakoś wysoko strasznie, wiecie?
Wiecie co?
To chodź tam, zobacz, podskocz tam.
Ktoś to próbował rozwalić?
Ale to wystarczy przeskoczyć chyba, wiesz? No. Tam jest jakiś same krzyża, ty. Ty żeś zrobił z tego.
No rozwaliłem to i prze, prze...
Nie, wyciosałeś krzyża z tego.
No.
Nie no, ja...
Nie, ja widzę, że wyciosał wszystko prócz właśnie krzyży.
Hmm.
A to no coś się zbagowało, ale ja idę dalej, tylko że tam bardzo nieciekawe odgłosy się dzieją.
No, słyszę.
Czy, czy, czy ktoś mógłby tam pójść pierwszy?
Nie?
Lajter!
Ja patrzę tyły!
<laughs> Ale ty są... Czyste. Jak ja zaraz wyskoczę pod sufit,
Normalnie nie wiem, co to jest grane.
jak ja coś czuję, że ja zaraz tutaj zaliczę sufit, to, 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 to będziecie mieli ze mnie niezły ubaw.
Nie, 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 czekaj, tu jest jakiś, zobacz, hełm jest jakiś, leży pod nim.
No właśnie widzę, ale coś gówno mi to daje, nie mogę. O, jest pan, pan przyjemny!
Uuu, tu jest...
Na tym bloku, na tym bloku, co ja teraz trzymam, to on może mi co najwyżej na pukiel skoczyć.
Ła, ale mi sieknął.
Nie robi absolutnie nic.
No ale on dostał raz ode mnie i żyje.
No bo to jest...
No bo to no, na, na jeden cios to go nie...
No to zabijcie go, no!
<gasps> No właśnie, może go zabijcie, bo ja trochę już oberwałem. Bardzo.
Tylko że ja już nic nie widzę. O, i, i zaraz mnie położy.
Trzymaj blok, Dzingis!
Dobra, schrzaniłem. Możecie mnie podnieść?
No.
Ale lajter biega w kółko, niego nawet go nie uderzył.
Lajter, zabij go, bo teraz oboje
Dzięki!
No biję go, biję go ciągle.
umarliśmy. Mm.
Dzięki, jestem w samolocie.
Nie żyje.
Ja też.
Fajnie.
E, zrewajwowałem po, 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 po,
Świetnie.
What the fuck, gdzie ja jestem?
po. No zrewajwowałem cię.
Ja w samolocie.
Aha, ty mnie healowałeś?
Ciebie zdążyłem.
Mm-hmm.
No dobra.
Nie gadam z tobą, synu, więcej.
No przepraszam bardzo, że jesteś na tyle kurde słaby w P V P, że nawet cię przed głupim typem nie potrafisz.
Ty. Dobrze, na... Do, za, a za to ty jesteś na tyle dobry, że w kółko biegałeś i ani razu go nie uderzyłeś.
No właśnie, biłem go ciągle.
Mhm, widziałem właśnie.
<laughs> Dobra, panowie.
Mm.
Ja tu...
To tyle?
Na, od jutra na siłownię musisz ćwiczyć więcej.
E,
A ja znowu nie mam nic. No kurde!
To ty powinien...
to jest pułapka.
To może być coś bad. Tu można...
Mi się tam teraz do was nie śpieszy, zbieram wszystko to tutaj.
To jest lina, nie pułapka.
To jest pułapka.
To jest lina.
Ty, tam można zejść w dół.
Ja się boję.
Dzingis, weź tu do nas, wracaj szybko.
Ja nie mam nic, pusto.
No to ale tu będzie twój trup, to sobie wszystko zabierzesz z powrotem, nie?
Musisz szybko, szybko powiedzieć.
Nie szybko, szybko, bo tu są lekarstwa.
No to szybko, szybko bierzesz i szybko...
Ja pitole, wiecie co, bo tutaj są... Schodzisz tam na dół?
Powaliło cię.
No właśnie, on będzie na tyłach, będzie czatował normalnie.
No tak.
Jak będą nas bili, to ja ucieknę po pomoc, nie? Po krokodyla na plażę sobie pobiegnę.
No tak.
I przygalopuję do was patatajem normalnie.
Dobra, ja schodzę na dół.
Już to jest, kurde, no. Zawsze myślałem, że rodzina się powinna razem trzymać, no.
No dobra, to idę do ciebie, Dzingis.
Teraz to już za późno. Sam se pozbieram itemy.
A teraz do, do niego idziesz, tak?
No.
<laughs> Ja się boję tam schodzić.
No wszystko mądre normalnie. Co to jest? Nie, nie jem tego.
E, tutaj, tutaj jest zejście jeszcze niżej.
Tam będzie strasznie, Purpos.
O, lajter za mną zszedł, niemożliwe.
Tam będzie strasznie.
Świetnie.
Ja na to nie patrzę w ogóle, schodzę na dół i nie patrzę.
Powiedz, jak tam będzie, to może...
Ja pierniczę, tu jest ciemno jak w tyłku.
Gdzie te znaczniki Purposa jej?
Jezu, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ty, co tu się dzieje? Gdzie... Ty, tu stoją ludzie. Tu stoją goście.
To może tam nie idźmy.
To pogadajcie z nimi. Nie, bo mi znikły z wasze...
Nie, czekaj, to nie są, to, to jednak nie są przeciwnicy.
No gdzie, gdzie wy jesteście tutaj na tej mapie?
To zwykli ludzie?
Nie wiem.
Cholernej, no.
Lajter, ja nic nie wiem. Zaraz mnie tu coś... Ty, czemu ja mam tyle życia?
Mało?
No, zjadło cię.
Ja mam, kurna, ty, ty jedną pięćdziesiątą życia. Ch- chyba...
Coś cię... Może coś do ciebie...
Ty, no, mi się zgu- zgubiły wasze te. Wam powiem, wiecie?
Gdzieś jak się zgubiły, no to patrz.
Wska- wskaźniki wasze mi się zgubiły. Nie widzę was. Jest...
Lajter, teraz ty schodzisz tam niżej.
No a może... Jak ja mam jedną pięćdziesiątą życia, może to znaczy, że to coś znaczy.
Nie, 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 to było to, że jak ty mnie, wiesz, uratowałeś.
A, widzę. Widzę teraz. Jakoś tak dziwnie mi się schowało, nie widziałem, ale już teraz widzę.
O Boże.
W tamtą stronę.
Dobra, nie, ja idę. Ja, ja będę twardy, nie będę tutaj maniany odstawiał.
Ja czatuję.
Schodzę, weź ty nie czatuj już, co?
Najgorsze jest to, że ja mam to pod sobą już tak pod nogami, więc i dlatego nie widziałem, gdzie to jest.
A ja wiem dlaczego. Jak długo schodzisz po linie, to tracisz ten, wytrzymałość.
Jak ja mam tam się dostać teraz do was, jak ja nad wami jestem?
Eee, Dzingis, właśnie to jest to, że kurde, wiesz co?
No.
Idź przed siebie, nie w tą stronę.
Jest kichy. Tam?
Nie w tą stronę.
Tam?
Skręć w lewo trochę.
Tam?
Idź, idź przed siebie, nie w tą, dokładnie za siebie teraz.
No, no to nie jest dokładnie.
No i woda jest.
Teraz w lewo trochę.
No, idę.
O, gdzieś w tamtych okolicach jest wejście.
O, gdzieś tam w tych okolicach i musi znaleźć oazę i przy oazie jest taki. Znaczy oazę, no.
Dobra, wiecie co?
Widzę to nasze drzewo.
Jestem na samym dole.
Jesteś na dole samym? Dobra, coś tam wchodzę.
Tu są kości porozrzucane.
Bo... To nie jest dobre. Czekaj, combine. Coś pływa w wodzie.
Gdzie, gdzie coś pływa w wodzie?
No nie słyszysz?
Dzingis, chodź tu do nas.
Ale...
Cze, bo znalazłem debila i on mnie bije.
A trzymaj blok prawym przyciskiem z tą siekierą.
Purpose, ale to on...
No ale i tak mam tą normalną, zwykłą siekierę teraz, przecież nie mam.
No to se zdobądź patyk i se zdobądź kamień, no przecież to nie trudno.
What the fuck, co to jest? Jakieś fajne...
A linę skąd mam wziąć?
Yy,
Co to jest?
No.
Przed nami.
nie wiem, lajter, ja się boję jak cholera.
A myślę, ja się nie boję, Dzingis by się nie bał, bo Dzingis ogląda ciągle horrory.
Hololololole.
Horrory.
Jezus, to ty. Weź mnie, kurde.
Ej no, to natura nie obdarzyła mnie jakimś pięknym...
Ale wiecie co, ja mogę sobie wczytać grę, przecież się tam wczytam w tym.
To to ale nas wywali.
No i dobrze wam tak. Za to, że żeście Dzingisa nie pilnowali, to co myślicie, że będziecie sobie łazić?
A ja nie pilnowałem, ja też zginąłem, walcząc o twoje życie.
Nie zginąłeś, bo on cię podniósł.
No to to w ostatniej chwili.
No jak to jest, że on ciebie podnosi, a mnie nie?
E, lajter, wejdź do tego bajorka. Tam, tam, tam na pewno będzie fajnie.
Jak ja mam tu? Tu mam jakiś wodospad.
Nazywam Ajer Karnister.
Ty tu jest... E...
O, o, burza idzie.
Aha, wiesz co? Tam trzeba wejść do tego bajorka, bo tutaj podpowiada nam, dostaliśmy... Yy...
Ajer Karnister.
Tak, dostaliśmy kanistry, żeby pływać pod wodą.
Nie, ja nie idę.
E, Dzingis, naprawdę cię tu potrzebujemy.
Naprawdę, bo ty...
No dobra, ja jestem dopiero przy, przy łódce naszej, nie wiem gdzie dalej iść.
<laughs> Jak przy łódce. Dobra, ja po niego idę.
Pójdę z tobą.
Nie, ty tam zostań sobie, dobra?
He?
<laughs> Nie, pójdziemy z tobą.
No ja posiedź sobie już tam normalnie, no co ty tam będziesz tam szedł?
Nie no, gdzie tam? Przecież Purpose nie da rady.
Po co ty będziesz po mnie, po co ty będziesz po mnie szedł?
On się boi. On się przecież boi gorzej ode mnie, no weź przez.
Masz, chodź, będziesz aportował, mam piłeczkę tenisową.
No to <laughs> chętnie już idę.
Już nie mam, wyrzuciłem.
Gdziekolwiek. No to znajdę.
Ja pitole, Dzingis, co tu się dzieje na samym dole, ty co sobie nie wyobrażasz. No nie, już dalej, a nie, w ogóle to chłopaki mi mówili, że tu już dalej nic nie ma w ogóle jak ten.
Tak.
Ja nic nie mówiłem, to lajter mówił, że tam nic nie ma.
No bo ja nie, nie zdawałem sobie sprawy z tego, że można rozwalić drewno, wiecie?
<laughs>
Nie no, w grze survivalowej, no co te drewno, to jest ze stali.
No takie zwykłe postawione. Nie zdawałem sobie sprawy.
No, a jakie my...
Cicho, cicho!
Możliwe, że się zrespili.
No ale wymyślił, drewno nie można rozwalić.
Cicho! Słucham, z której strony słyszę sapanie.
Zjem cię.
Ja pierdzielę.
Bardzo śmieszne.
<laughs> O.
Aha, bardzo śmieszne, po prostu krzyczę.
Cicho, mam jakąś ten taśmę i tu jest jakiś grób.
Jaki grób?
No tutaj mam.
Dzingis, weź mnie.
Ale nie piszę Purpose na nim, nie.
Ja jestem zesrany. A w ogóle to ty nie masz swojego miejsca śmierci zaznaczonego?
No mam, ale tak samo mam to pod nogami, chłopie.
Dobra.
Purpose, czekaj!
Mam to tam, to, to tam, ale jak tam wziąłem?
Ja, ja lecę na bloku. Leć cały czas na bloku. Oni na bloku nie są w stanie ci nic zrobić z tą siekierą.
Zapomniałem, że na bloku mogę biegać.
No kurde, no to...
No, tak samo do mnie. Na bloku, na bloku, no.
No to kurna, trzymajcie prawie przycisk myszy, no.
Ale... No, jednak dziewięć
A który to?
Przy wejściu.
punktów bloku nie, w... nie wzięło się z niczego.
A który to prawy?
No ten, na, ten drugi przycisk, którego w ogóle nie używasz.
No to ja obydwu nie używam w myszce, tylko kręcę ją lewo, prawo.
Aha.
A kółkiem, a kółko...
Co tu się wydarzyło właśnie?
A kółku...
Purpose ty...
Nie mogę wyjść.
Morda, nie krzycz.
Coś się zbagowało, nie mogę wyjść.
To jest takie dziwne, że stąd ta jaskinia się wydaje taka...
Eee,
Zbieraj te patyki, no.
ale ja mam takie pytanie, co się, co się, co się właśnie wydarzyło, bo jestem...
No teraz może, bo ja byłem przy wejściu.
No właśnie chyba mi zbagowałeś grę i jestem generalnie w bardzo... Aha, mi się zbagowała cała gra.
Przy wejściu jesteś?
Tak.
To ja idę do was, już widzę was.
Czekaj, może ja wejdę do ciebie, może teraz cię od...
Ej, bo ktoś na mnie patrzy dziwnie.
Wiesz co, nie. Zbagowało mi się, dla mnie to tutaj jest zupełnie jasno w tej jaskini i prześwituje, prześwituje normalny świat.
E, to wczytajmy od nowa.
To może Purpose mi się
Sio?
To z dworu.
To z dworu.
O, o. A tu ten biały, a biały to nie bije.
Chodź.
A to tu, cześć, siemano, idę.
Cześć, Dzingis.
Kurna, słyszę coś?
Uwaga. To z dworu.
Oni tu biegają, debile.
Idzie. Dzingis, chodź do nas!
Nie mogę wejść, dopiero teraz mogę, no.
Tylko że mi się coś zbagowało, tak jak mówię, i ja jestem... Ja, ja to...
To może zrestartuj.
No to, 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 teraz w trakcie odcinka mam restartować.
Tak, no.
No, a kiedy?
Chodźcie, gdzie jestem ja? Gdzie ja, gdzie ja zginąłem? Kto idzie za mną?
Ja nie... Ja za tobą idę.
To poproszę ognia.
Ja, ja nic nie widzę, Dzingis. Dla mnie to jest totalnie zbagowane wszystko, więc musisz to ty mnie prowadzić, bo
Dobra, to czekaj, bo jeszcze doganiam. Stój, zatrzymaj się, bo cię muszę przeprzedzić. No dobra.
mi się coś źle wczytały tekstury w tym momencie.
W ogóle nie widzę na razie swojej czachy gdzieś tutaj, żebym zginął. Gdzie ja zginąłem?
Ty, tu jest jakaś lina.
Bo to niżej jest.
A to jest ten, to jest to wahadło tutaj, tak?
Ty, tu jest lina.
Ale tu?
Ty, lajter, gdzie ja zginąłem?
Czemu ja wchodzę do góry? Widzicie mnie?
No, bo tu jest lina do góry.
Tu jest jakiś ten.
Tu jest lina do góry.
Ej, tam lina, ja szukam.
Dzingis, tu można wejść do góry.
Dobrze, ale ja chcę pójść do swojego trupa, zabrać itemy.
To tam dalej jest, tam dalej jest, o wiele dalej.
No to gdzie?
Ja, ja, chcę na, ja chcę na razie odbagować sobie grę, więc spróbuję wyjść na zewnątrz.
Mówię. To ty wyjdź, lajter, chodź tu do mnie, no.
Już idę, czekaj, bo ja mam mało tego. Chciałem...
No wlazłeś na linę, no to co za...
A jest, odbagowałem.
Proszę.
Co za lajter, no?
Chodź teraz próbuję. U... Uważaj tam, Dzingis, bo tu tam ci warczy.
Eee, zobaczymy, czy mi się odbagowała gra. Tu się bardzo strasznie dziwne rzeczy dzieją. Ja nie mogę wejść do jaskini, bo jak próbuję wejść, to
Mm. Tu jestem. Prowadź mnie do tamtej, tych, tych desek, no.
Już cię prowadzę, daj mi się najeść.
Yy, coś jest bardzo zbagowane, chciałbym podkreślić.
Matko ojca. No bo to alfa przecież, no.
<laughs>
Ktoś to mówił ostatnio.
Ale nie no, naprawdę. Poczekajcie, możecie wrócić do wejścia, bo teraz ja potrzebuję wejść normalnie.
Chodź, Dzingis.
Ja nie widzę ciebie w ogóle.
O, teraz widzisz?
Tak.
Biega tu ich chyba z piętnastu w tym momencie, nie?
Na zewnątrz.
Na dworze wiem. No. Zdaję sobie z tego sprawę, nawet słyszę.
Wiem, bo oni przyszli na imprezę.
Albo i ze dwudziestu.
Kłamiesz, na pewno nie tyle.
No, fa- tylko cieszę się, że na, na, na bloku nie robią mi absolutnie nic.
No jestem już przy wejściu.
Ale to nic. Także tak, idę do was.
No idziesz do nas?
Mamy wyjść na zewnątrz?
Nie, no on tylko chciał wiedzieć, gdzie jest wejście pewnie.
Tak.
No tak samo jak ja chciałem wcześniej wiedzieć, gdzie jest wejście.
No ale to odsuńcie się od tego wejścia, co? Bo żeby mi znowu się nie zbagowało.
No, no już jestem odsunięty.
Mi się coś totalnie baguje, panowie. Ja nie jestem w stanie wejść.
No.
No ale naciśnij E, bo ja też nie miałem tego znacznika.
Ale no nie, mi się coś totalnie, totalnie... Ło, spadłem właśnie ze świata.
No widzę. <laughs> Leci w dół. Widzisz go? Dzingis na dół.
No tam, halo.
Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Na razie.
Pa, pa.
Cześć.